Prowadzenie dowolnych zajęć online bez opuszczania platformy Moodle dzięki integracji z ClickMeeting to proste. Integrując platformę zdalnego nauczania Twojej szkoły z kontem ClickMeeting, zyskasz możliwość planowania zajęć zdalnych, prowadzenia zajęć w wirtualnej klasie, przeglądania statystyk wydarzeń, sprawdzania wyników testów czy pobierania nagrań zajęć. Aby móc zintegrować platformę Moodle z ClickMeeting, musisz posiadać pełny dostęp do obu kont. Zaloguj się do konta Moodle z uprawnieniami administratora i przejdź do strony Site Administration. Następnie wybierz zakładkę Plugins i kliknij Install Plugins. Teraz będziesz potrzebować wtyczki ClickMeeting. Link do pobrania pliku zip znajdziesz w opisie filmu. Przeciągnij pobrany plik i upuść w tym polu. Zatwierdź instalację i potwierdzaj kolejne kroki. To już ostatni etap integracji. Potrzebujesz klucza A P I, który szybko odnajdziesz w swoim koncie ClickMeeting. Zaloguj się do niego i wejdź w ustawienia konta. Wybierz ostatnią zakładkę A P I, kliknij na Dodaj nowy, wpisz nazwę, na przykład Moodle, następnie zapisz i kopiuj. Pora wrócić do Moodle'a. Wklej skopiowany klucz w tym miejscu i zatwierdź przyciskiem poniżej. Gotowe! Teraz pora stworzyć Twój pierwszy kurs z użyciem wirtualnej klasy. Nadaj mu nazwę, wybierz zakres dat, po czym przejdź do sekcji Course Format. Z pierwszego rozwijanego menu wybierz Single Activity Format. Teraz określ typ aktywności, wybierając Virtual Class z drugiego menu. Gdy wszystko będzie gotowe, zapisz kurs, klikając w przycisk poniżej. Kliknij w kurs, który utworzyłeś. To tutaj stworzysz wirtualne zajęcia online. Nadaj im nazwę i opis. Jeśli zajęcia mają mieć formę wykładu, wybierz webinar. Natomiast jeśli chcesz dać studentom możliwość wypowiadania się poprzez włączenie mikrofonu i kamery, wybierz meeting. Zdecyduj się na formę zabezpieczenia dostępu. Wolisz zajęcia otwarte, zabezpieczone hasłem czy jednorazowym tokenem? Ustal jeszcze datę rozpoczęcia zajęć i określ, jak długo będą trwały. Zapisz wszystko przyciskiem na dole strony i gotowe. W dowolnym momencie możesz wejść do pokoju zajęć, klikając Join Meeting. Pojawi się nowe okno wirtualnego pokoju, w którym poprowadzisz zajęcia. Jeśli zdecydujesz się je nagrywać, wybierz wygląd nagrania i uruchom je, klikając tutaj. Jeśli przeprowadzasz test w wirtualnym pokoju, otrzymasz tylko zbiorcze wyniki. Szczegółowe odpowiedzi konkretnych osób zobaczysz godzinę po zakończeniu wydarzenia w panelu Moodle. Po zakończeniu zajęć wróć do zakładki kursu. Kliknij tutaj, aby wygenerować i pobrać raport. Znajdziesz w nim listę uczestników, statystyki oraz odpowiedzi udzielone w testach przez konkretnych studentów.
W tym miejscu możesz natomiast pobrać nagranie przeprowadzonych zajęć. Wszystko, czego potrzebujesz do nauki online, znajduje się w jednym miejscu.